Co zrobić, żeby ciasta na Wielkanoc na pewno się udały? A po chuj piec ciasta dla pięciu osób!
Pozdro niedzielski.
Witajcie na kanale Na Krawędzi, gdzie jak zawsze poruszamy tematy, o których lepiej nie mówić. Zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Kliknijcie w dzwoneczek, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. Zostawcie łapkę w górę i komentarz dla zasięgu. Pamiętając, że w każdą sobotę o dwudziestej będzie nowy materiał. To teraz, bez zbędnego pierdzielenia, czyli zaraz po zbędnym pierdzieleniu, lecimy z tematem.
Na krawędzi. Subskrybuj, udostępniaj, oglądaj.
I jak zwykle pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Ciebie, ciebie i ciebie też. W dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o poważnych sprawach. I nie, nie będzie to wypadek drogowy spowodowany przez europosła Prawa do Niesprawiedliwości Dominika Tarczyńskiego, który wymusił pierwszeństwo całkowicie ignorując znak stopu. Swoją drogą to ciekawe, jak politycy i ich średnio rozgarnięci pracownicy lubią rozbijać swoje drogie B M ki, zasponsorowano oczywiście z publicznych pieniędzy, na budżetowych pierdzikółkach typu Seicento. Może to taki polityczny challenge? Kto wie? Więc jeśli podróżujecie małymi osobówkami, to lepiej patrzcie w lusterka. Politycy są wszędzie. Chociaż tym razem pan Tarczyński zachował się jak człowiek. Przyznał się do winy, przeprosił i zaoferował pomoc poszkodowanej. Ale nie o tym będziemy gadać, bo nie to was interesuje. Dzisiaj porozmawiamy sobie o nowych obostrzeniach, bo to jest od dłuższego czasu nasza rzeczywistość. I kiedy w Anglii Boris Johnson zapewnia, że mimo trzeciej fali epidemii w Europie angielski plan wychodzenia z lockdownu jest nadal aktualny, bo musi iść do fryzjera i żeby było jasne, nie żartuję, to są jego słowa. Ale my nie bierzemy przykładu z Anglii. My bierzemy przykład od sąsiadów z Berlina. A tam lockdown zyskuje na sile. To i u nas zyskuje. Szczególnie dzięki takim reportażom.
Lekarze, którzy zaczynają obchód około godziny siódmej, ósmej, przechodzą, wchodzą tutaj do strefy brudnej. Oczywiście muszą się ubrać dokładnie tak samo jak my tutaj. Nie ma reguły, nie ma, nie ma jakiegoś wyjątku.
Widzieliście to? Nawet mikrofon owinęła folią, żeby się nie zaraził. Nie tracąc przy tym na jakości dźwięku. Magic. Już wiecie, na co idą nasze ciężko wypracowane miliardy złotych dla T V P. Hmm? I te puste łóżka szpitalne podnoszące dramatyzm sytuacji. Bo tam powinni leżeć chorzy. Problem w tym, że nie żyją. Zmarli na raka, bo nikt ich nie uprzedził, że bez C dziewiętnaście nawet nie będą ich leczyć. A tak na marginesie to ten cały zafoliowany mikrofon to trochę mi przypomniał te pozaklejane terminale w, w, przy kasach w sklepach. Wiecie, Teoretycznie miałoby to sens, gdyby po każdym kliencie były odkażane, a nie obrastały brudem. No ale to ma działać na psychikę. No i ewentualnie na zamaskowanych agentów sanepidu, robiących naloty na supermarkety. I tak oto zaraz po remoncie kuchni, tak, to główny powód, przez który nie nagrywałem ostatnio filmów, wstaję rano i dostaję es em es a od Niedzielskiego. No co, ma się to układy, nie? Tak uściślając, to był alert R C B z linkiem przekierowującym na oficjalną stronę rządu, na której rozpisują nowe zasady gry w Chińczyka. Nie, nie chodzi tu o tą grę planszową, tylko wiecie, C dziewiętnaście, Wuhan, uuu. A zresztą przecież dobrze wiecie.
Pandemia.
No i tak myślał Łukasz o Ikei, a w sobotę sklep zamknęli. Dokładnie tak od dzisiaj, czyli dwudziestego siódmego marca aż do dziewiątego kwietnia, a tak naprawdę do bliżej nieokreślonej daty, wielkopowierzchniowe sklepy budowlane i meblowe o powierzchni powyżej dwóch tysięcy metrów kwadratowych zostały zamknięte. No i dupa, jedyny wolny weekend, a zakupów nie będzie. Trudno. Był czas przywyknąć, ale do prania mózgów to trochę ciężko przywyknąć, bo ja będę to powtarzał jak mantrę. Odnosząc się do handlu, jaki ma sens zamknięcie na przykład MediaMarkt czy C C C przy jednoczesnym pozostawieniu otwartego Carrefoura? Rozumiem, według Horbanów, Niedzielskich i innych Morawieckich sklepy spożywcze to sklepy pierwszej potrzeby. No okej, niech będzie. W takim razie dlaczego na sklepy spożywcze nie nałożą zakazu handlu obuwiem czy sprzętem R T V i A G D? Dlaczego do Carrefoura wejdę i przymierzę buty, które wcześniej przymierzało trzysta innych osób, po czym przejdę do działu z elektroniką i kupię czajnik elektryczny? I nikt nie widzi w tym problemu. A już do C C C po obuwie nie wejdę. Nie kupię czajnika w MediaMarkt. Albo się wprowadza takie same zasady i ograniczenia na wszystkie branże, albo nie wprowadza się ich wcale. I nie trzeba tu być wyspecjalizowanym ekspertem, żeby na pierwszy rzut oka stwierdzić, że coś tu śmierdzi. I nie ma co się dziwić, że niektóre sklepy, jak na przykład Lidl czy Biedronka, wykorzystują pandemię dla zysku i przedłużają godziny otwarcia, a w niektórych przypadkach pozostawiają otwarte całodobowo. A inne sklepy muszą kombinować. Więc nie bądźcie zaskoczeni, jak niedługo między regałami z telewizorami w Media Expert będą wypiekać chleb i dorzucać go do każdego zakupionego produktu. Empik sprzedaje prasę, Żabka jest placówką pocztową i życie się kręci. A co tam jeszcze ciekawego nam przygotowali tym razem? Zamknęli salony fryzjerskie i kosmetyczne. Czyli znowu będę chodził Zarośnięty. Co zabawne, żłobka i przedszkola również zostały zamknięte, teoretycznie. Wyjątek stanowią dzieci pracowników medycznych, policjantów, strażaków, żołnierzy, kominiarzy i hydraulików. No dobra, z tymi dwoma ostatnimi to żartowałem, ale co to ma być, ja się pytam? Selekcja na dzieci lepsze i gorsze? <coughs> Co to dzieci milicjantów nie zakażają, czy jak? A no tak, może to kolejny powód, żeby nas podzielić. Sorry, że tak się powołam na mój własny przykład, ale dlaczego dzieci żołnierzy mogą przebywać w przedszkolu, podczas gdy dzieci górników już nie? I jeden i drugi zawód nie jest objęty pracą zdalną, ani nawet zawieszony na czas lockdownu. Więc kategoryzowanie dzieci ze względu na rodzaj wykonywanego przez rodziców zawodu, a nie na dostępność opieki rodziców, to jest jakaś kpina. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie, do których z chęcią odniosę się w następnym materiale. A tak na koniec to odnieśmy się jeszcze do świąt wielkanocnych, o których również wspomnieli nasi dobrodzieje z nierządu. Sugerują, żebyśmy w czasie świąt wielkanocnych pozostali w domach. Jedynie w gronie domowników. Czyli co? Szykują się naloty policji? A czas na spotkania, które planowaliśmy na święta, przełożyć na inny termin, jak tylko czasy się zmienią. O ile się zmienią oczywiście. A skoro już przy świętach wielkanocnych jesteśmy, to wiecie, co przeszło przez usta naszego wielkiego fachowca profesurka Horbana? Stwierdził, że wielkimi krokami zbliżamy się do górnej granicy, którą jest trzydzieści tysięcy zakażeń dziennie przez okres tygodnia, a po przekroczeniu której powinniśmy wprowadzić twardy lockdown wraz z godziną policyjną, którą wprowadzili w Niemczech. Jak powiedział, nie jutro, ale być może pojutrze będzie konieczne całkowite zamknięcie Polski. Według niego wywołałoby to jednak odpowiedź i tak już mocno uciśnionych hotelarzy. Także szykują się, jak widać, ciekawe czasy. A teraz przejdziemy do kącika komentarzy, gdzie odpowiem na trzy komentarze z poprzednich filmów. Zanim coś wstawisz, sprawdź, czy nie opowiadasz głupot, jak tutaj z jakimś L G M i L G G. Zgadzam się tu, sam się wkopałem i to całkiem nieźle. Za co oczywiście przepraszam i przyznaję się do błędu. Na jednym z wcześniejszych filmów, na których wspominałem o testach z Biedry, przeczytałem parę artykułów i na jednym, ale nie pamiętam na którym, napisali właśnie L G G i L G M i chciałem to wykorzystać do żartu o przeciwciałach L G B T i nie wiem dlaczego jakoś mi się to tak wryło i tego nie poprawiłem, sorry. Mój błąd. Do czarnej kreski, co za rasistowski test. Zgadzam się, producenta powinno się oskarżyć o rasizm i homofobię. Bo po pierwsze to kreska powinna decydować, jaki chce mieć kolor, a po drugie Kto powiedział, że kreska to ona? Może ten kreska czuje się tym faktem urażony, co? Zaczynam oglądać, mam nadzieję, że nie wyszło, że jesteś w ciąży. Dziś wszystko jest możliwe. Gdzieś mi się obiło o uszy, że jest nagroda stu milionów dolarów dla pierwszego mężczyzny, który urodzi dziecko. Teraz może nie wyszło, ale jeszcze wszystko przede mną. Witajcie na kanale Na Krawędzi, gdzie jak zawsze poruszamy tematy, o których lepiej nie mówić. Zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Kliknijcie w dzwoneczek, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. Zostawcie łapkę w górę i komentarz dla zasięgu. Pamiętając, że w każdą sobotę o dwudziestej będzie nowy materiał. Dzięki, że ze mną jesteście. Adie!
Na krawędzi. Subskrybuj, udostępniaj, oglądaj.